Siema, jak na pewno pamiętacie, był taki okres w CS-ie, kiedy to można było duplikować skiny. Właściwie działało to w taki sposób, że zgłaszało się do supportu Steam, że ktoś ci ukradł skina, wysłałeś tego skina, nie wiem, ziomkowi czy komukolwiek, no i Valve wtedy było coś takiego, że duplikowała tego skina, którego straciłeś, dawała go tobie, no a temu cheaterowi jakoś nie sposób było go zabrać, no nie dało się po prostu go zabrać, tak? W wyniku czego często powstawały właśnie duplikaty takowych to skinów i to były skiny, które charakteryzowały się, uwaga, tak ładnie takim samym wyglądem, były identyczne 1 do 1, czyli miały taki sam float, taki sam pattern, taki sam stan oczywiście i tak dalej, i tak dalej. I w ostatnim czasie zaczęły pojawiać jakieś plotki, jakoby to takowe działanie było jakby wznowione, że znowu Valve by zaczęło robić coś takiego. I jednym z argumentów, który został podniesiony, było, uwaga, to, a mianowicie mamy tutaj Zeusa, Olympusa, no czyli de facto jedyny skin do Zeusa, którego dostaliśmy w kilowacie, tego właśnie skina. I jak możemy zobaczyć, mamy tutaj bardzo ciekawą kwestię, a mianowicie możemy zobaczyć, że wszystkie mają identyczny flow, dokładnie identyczny, każda cyferka się zgadza. Jest to Factory New. I co ciekawe, jak możemy zobaczyć, większość z nich pochodzi od tego samego pana. Zwróćcie uwagę na tego pana, który ma tutaj te trzy słodkie pieski na swoim to właśnie awatarze. Możemy zobaczyć, że cztery z nich są u niego. A jeżeli sobie patrzymy na de facto wszystkie inne, możemy zobaczyć, że tak na dobrą sprawę wszystkie pochodzą właśnie od niego. Ten ziomek praktycznie stworzył 100% tych właśnie skinów do Zeusa, więc coś tutaj by nie grało i już zaczęły się pojawiać jakieś plotki, że słuchajcie, że to pewnie jest ktoś ze Steama i sobie jakoś tworzy te skiny, no nie? No ale po co ktoś ze Steama miałby tworzyć kuźwa Zeusa za, jak możemy zobaczyć, 100 zł, tak? Tak by już tworzył, to już by tworzył, nie wiem, karambity, Dragon Lore i tak dalej, no nie? A nie może koniecznie Zeusa X27. Ja wiem, tutaj mała szansa, że ktoś się skapnie. Ale i tak się ludzie skapnęli, i tak ludzie to wyciągnęli. Więc jeżeli ktoś stworzył 10 takowych to Zeusów, to zaczyna się robić ciekawie.
Obecnie skrzynie w CS-ie są dość drogie. A co jak ci powiem, że możesz otrzymać jedną za darmo? Tak, za darmo. Zapraszam cię na CSGO Skinsa, gdzie takowa się znajduje. Co 24 godziny możesz otworzyć taką jedną dla siebie. Ja akurat dostałem około 10 groszy, ale mogę ją otwierać codziennie. Do tego znajduje się tutaj masa ciekawych skrzynek, tak jak w przypadku Death Case. Szansa na Oula, Vulcana, Glovesy, wygląda to nieźle. Ja trafiam Neon Ridera. Oprócz tego dostępne są również battle i w tym momencie takową zgarniam. Proficik niczego sobie. Zapraszam cię tutaj bardzo serdecznie. Klikasz sobie doładuj, a następnie wpiszesz oczywiście tutaj kodzik FIJAKO, dzięki któremu otrzymujesz plus 10% depozytu oraz 2 zł i 10 groszy na start.
I warto sobie powiedzieć o tym, że coś, co troszeczkę zdradza tą całą sytuację, to jest seed, a mianowicie on nie jest identyczny. I teraz, jeżeli te skiny były w jakiś sposób duplikowane, wszystko, podkreślałem to już wcześniej, wszystko było te identyczne, dokładnie 1 do 1. W tym momencie tak to nie wygląda, więc warto sobie powiedzieć o tym, że tak na dobrą sprawę najprawdopodobniej był to najzwyczajniej w świecie kontrakt. Był to najzwyczajniej w świecie kontrakt, który po prostu ten pan w jakiś sposób sobie stworzył. Ten pan doszedł do czegoś, Kobacza 123 sobie stworzył taki kontrakt. Jeżeli Steam da, to sobie to załadujemy i po prostu wepchał tam po prostu najzwyczajniej w świecie różne skiny, które tak na dobrą sprawę tworzyły taki mniej więcej flow. Czy jest to możliwe? Oczywiście, że jest to możliwe. Oczywiście, że nie jest to nic absolutnie jakoś turbo dziwnego. Po prostu musiał on zrobić jakąś taką kombinację, co daje za każdym razem takiego Zeusa, albo jest szansa na takiego to właśnie Zeusa.
Bo, ale jak już daje Zeusa, to już wypluwa takiego, więc zawsze na to wtedy jakaś szansa jest. Gdybyśmy seed mieli dokładnie taki sam, no to wtedy byśmy faktycznie mogli tutaj wszczynać jakieś plotki o kopiowaniu, bo to już byłoby strasznie, strasznie podejrzane. Z drugiej strony nic dziwnego, że ludzie, kiedy patrzą 10 skinów dokładnie z takim samym floatem, dokładnie od tego samego ziomka, no to o ja cię pierdzielę, co tu się dzieje? Nic dziwnego, tylko, no niestety Market Steam nie załaduje, tylko kopiowaniem to nie jest. Valve powiedział oficjalnie już kilka lat temu, że już odchodzą od tego, że ludzie przeginali z tym pałę, że ludzie tak na dobrą sprawę wysyłali skiny do ziomków, oni to kopiowali, bo chcieli być dobrzy, chcieli być zły, a tutaj się okazało, że jednak co? Że gracze CS-a są źli i że nie należy im już pomagać i Valve przestał jakkolwiek pomagać. Więc trochę się doigraliśmy w pewnym sensie. Pomimo że ja tego nie kopiowałem oczywiście, no ale jestem też graczem, tak? Także jakby tak jakby my, no ale my tego nie robiliśmy. Wiecie, o co chodzi, tak? Więc tak to wygląda. Także jeżeli ktoś wam powie, że skiny są kopiowane, to nie, nie są. Zawsze sobie sprawdźcie w ten sposób, sprawdźcie po floacie, sprawdźcie, czy jeszcze seed się zgadza. Jeżeli są dwa takie same, to pamiętajcie, że no jakaś tam szansa zawsze na to jest, tak? Aczkolwiek jeżeli już się pojawia więcej takowych, no to to już musiało być kopiowane i najprawdopodobniej kopiowane wcześniej. A przez to, że to jest nowy, świeży skin, że tak jak możemy zobaczyć też tak na dobrą sprawę tych Zeusów jakoś turbo gigant się na markecie nie ma, no to faktycznie rodzi się takie, a nie inne pytanie. Tym bardziej, że jeżeli tutaj jakby główną poszlaką jest to, że wszystkie pochodzą od tego samego jednego ziomka, który jakby na to nie patrzeć w jakiś sposób je tam sobie skraftował, tak? Więc warto po prostu o tym wiedzieć, kopiowanie nie powróciło, taki precedens ma po prostu miejsce. Ciekawe swoją drogą, jaki to kontakt jest, jak wygląda, że wychodzi takie coś. Ciekawe.